Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie na drugim spotkaniu, które nazwaliśmy Kwarantanna z kulturą i które w ramach Internetowego Domu Kultury w Zgorzelcu się co tydzień odbywają, co piątek o godzinie osiemnastej. Miło mi gościć u Państwa po raz drugi i miło mi gościć Państwa u mnie w domu, bo to na live, live, live w formacie na żywo jest i siedzę u siebie w domu, w swoim gabinecie i do Państwa będę się starał mówić. Nazywam się Piotr Rudzki, jestem adiunktem w Zakładzie Teorii Kultury i Sztuk Widowiskowych Uniwersytetu Wrocławskiego. Równolegle też pełnię funkcję kuratora artystycznego w Teatrze Polskim w Podziemiu. Tydzień temu rozmawialiśmy o rytuałach przejścia, tak jak je opisał Arnold van Gennep, i próbowałem szukać jakiejś analogii pomiędzy y, tym jego opisem, a sytuacją, w jakiej się dzisiaj znajdujemy, czyli w sytuacji pandemii, zamknięcia, takiego bycia pomiędzy. Nie będę oczywiście, broń Boże, relacjonował tamtego spotkania. Chciałem tylko powiedzieć, że to spotkanie w gruncie rzeczy dotyczyło bardzo, byśmy powiedzieli, szczegółowego tematu, bardzo szczegółowego problemu związanego z kulturą. Czyli byśmy powiedzieli, jak tydzień temu powiedziałem, że będziemy budować sobie tutaj rodzaj sieci, a nie jakiejś takiej linearnej, naukowej, akademickiej narracji na temat kultury, to zbudowaliśmy sobie tydzień temu takie malutkie oczko tej sieci, natomiast dzisiaj rzucamy się na głęboką wodę i będziemy budować wielkie oko, czy zaczniemy budować wielkie oko, bo dzisiaj jakby to nasze spotkanie zatytułowa- zatytułowałem Kultura, a co to jest? I pochodzenie i zmiany znaczeniowe pojęcia kultura. Ale zanim do samego tematu, trzeba by się zastanowić, proszę Państwa, skąd ten kłopot w określeniu, czym jest kultura. Skąd te, mm, można powiedzieć, niejasności, czy skąd te napięcia między ludźmi dyskutującymi o zjawiskach szeroko rozumianej kultury. Mo-, po pierwsze, trzeba powiedzieć, że kultura jest dla nas tak naturalna, paradoksalnie, jak przyciąganie ziemskie. O nim też nie myślimy, chodząc po pokoju, chodząc po lesie, chodząc nad brzegiem morza. Dopiero jak się przewrócimy albo spadniemy ze stołka, z drabiny, dopiero czujemy, że faktycznie to przyciąganie ziemskie działa. Podobnie z drugiej strony można powiedzieć, że tak jak nie czujemy, że oddychamy. W gruncie rzeczy to prawda, mędrcy wschodu mówią, żebyśmy świadomie oddychali, no ale my, ludzie zachodu, jeżeli możemy się tak nazwać, w zasadzie nieświadomie oddychamy. Czyli w gruncie rzeczy ta przemiana chemiczna dokonująca się w naszych płucach, zgodnie z którą wdychamy tlen, a wydychamy dwutlenek węgla, odbywa się znowu, użyję tego słowa, naturalnie, odbywa się bezwiednie. Oczywiście do momentu, kiedy nie mamy ataku astmy, jeżeli jesteśmy astmatykami, do momentu, kiedy nie mamy jakiegoś ataku alergii, wtedy wtedy odczuwamy kłopoty, czy wtedy odczuwamy, że oddychanie jest jakimś mechanizmem życiowym. Podobnie może się zdarzyć, kiedy wyjedziemy na jakieś, na jakąś dużą wysokość. Pamiętam, kiedy byłem w Ladakhu, czyli w tej części Tybetu, która jest w Indiach. Ta stolica Leh leży na wysokości prawie czterech tysięcy metrów nad poziomem morza i tam, jak wyszedłem z samolotu, dokładnie odczułem, że powietrze, czy gęstość powietrza, w związku z tym gęstość tlenu jest bardzo ważna. Powyżej trzech i pół tysiąca kilometrów, metrów nad poziomem morza mamy objawy choroby wysoko, wysokogórskiej, więc jakby trzeba się trochę do tego dostosować. Więc jakby kultura, ponieważ stała się taki znowu paradoksalnie tak naturalnym środowiskiem człowieka, że przestajemy o niej myśleć, że przestajemy, przestajemy, przestajemy zauważać jej, byśmy powiedzieli, szerokość. Nie chcę, wielkość nie w znaczeniu jakiegoś wielkości monumentalnej, ale tego, że w gruncie rzeczy obejmuje, w gruncie rzeczy przenika wszystkie sfery naszego życia. Bo gdybyście Państwo siedząc teraz w domu, tak jak ja siedzę w domu i sobie spoglądam przez okno, to w gruncie rzeczy za oknem widzę tylko elementy, czy tylko, byśmy powiedzieli jeszcze inaczej, produkty kultury. Nawet pomimo tego, że naprzeciwko okna pokoju, w którym się właśnie znajduję, jest Park Południowy. Ten Park Południowy nie ma nic wspólnego z naturą. To nie jest te naturalne, byśmy powiedzieli, resztki lasów, myśląc o ziemiach polskich, no to jeszcze gdzieś Puszcza Białowieska czy Knyszyńska, czyli byśmy powiedzieli to, te miejsca, gdzie człowiek ze swoją działalnością jeszcze nie wszedł. Te wszystkie parki, ogrody, które nas otaczają, są, byśmy powiedzieli, taką pseudonaturą, bo jest to krajobraz, jest to przestrzeń naturalna zmieniona przez człowieka. I w gruncie rzeczy właśnie tylko wyjeżdżając gdzieś daleko, gdzie człowiek jeszcze nie dotarł, albo gdzie ten jego wpływ jest najmniej zauważalny, czyli właśnie na morze nad morze, nad morze, że tak tautologicznie powiem, czy w góry jakieś wysokie, gdzie nie ma, gdzie nie prowadzą żadne, żadne ścieżki, wtedy możemy jakby powiedzieć, że no tu faktycznie mamy do czynienia z tym, co nazywamy codziennie naturą. Może też patrząc w niebo, byśmy powiedzieli, gdyby nie to, że nad nami krąży tyle, tyle sputników i różnych innych przyrządów, które umieścił tam człowiek, byśmy powiedzieli, gdyby ich nie było, że faktycznie tam mamy do czynienia z nienaruszonym przez człowieka porządkiem natury. A tak więc jakby te dyskusje, czy jakieś spory, czy, czy mm, kwestie związane z kulturą warto rozstrzygnąć, czy warto zacząć od samego pojęcia kultura i od tego bym chciał, o tym, o tym bym chciał dzisiaj z Państwem porozmawiać i tutaj Wejdźmy w, na, wejdźmy w naszą prezentację, którą dla Państwa przygotowałem, czyli pochodzenie i znaczenie pojęcia kultura. To też taki, proszę Państwa, nurt we współczesnej myśli, w myśli dwudziestowiecznej, teraz dwudziestego pierwszego wieku, w filozofii i nie tylko, kiedy rozważając jakieś zjawiska, rozważając znaczenie jakichś zjawisk, wracamy w gruncie rzeczy do słów. Próbujemy znaleźć, co te słowa pierwotnie znaczyły, jak zmieniło się ich znaczenie do dzisiaj, żeby znaleźć, jakiś byśmy powiedzieli, wspólną część, czy jakiś rdzeń tego, do czego dzisiaj to po-, konkretne pojęcie się odnosi, a że ono się zmienia, to właśnie dzisiaj bym Państwu chciał tą swoją prezentacją jak najbardziej udowodnić. Proszę Państwa, gdyby zac-, zacząć od początku, samo słowo, pojęcie kultura pochodzi od łacińskiego słowa colere, czyli uprawiać, kształtować, hodować. Zwróćcie Państwo uwagę, że jakby to ta pier-, ten pierwszy ciąg znaczeniowy w gruncie rzeczy związany jest z pracą człowieka na roli, czyli w gruncie rzeczy jest związany z tym, jak człowiek, starożytny Rzymianin w tym, w tym przypadku, zmieniał, jak mógł, jak zmieniał otoczenie, przyrodę naokoło, żeby ona mu służyła, czyli żeby mieć pola uprawne, żeby te pola później, żeby zbierać, zbierać zboże, owoce, oliwki, cokolwiek. Czyli uprawiać. Do dzisiaj zostało jakby to, to pierwotne znaczenie zostało w takich związkach frazeologicznych, jak na przykład kultura bakterii, kultura uprawy ryżu w Indiach, czy kultura uprawy, y, y, kultura hodowli jedwabników gdzieś w Chinach, czy gdziekolwiek indziej. Drugi krąg znaczeniowy, można powiedzieć, równolegle, równolegle się rozwijający, albo prawie równolegle, równolegle to czcić, czyli ten, ten czcić, czyli kult, czyli z łaciny będziemy mieli cultus. Mamy oczywiście też znaczenia ró-, y, rzeczownikowe, czyli uprawa, hodowla, pielęgnowanie, ale zwróćcie Państwo uwagę, z tego czasownika kształtować, z tego kształt-, czasownika kształtować możemy też wyciągnąć cały, cały zbiór rzeczowników, cały zbiór pojęć, które odnoszą się do czegoś, co można nazwać właśnie wychowaniem, czyli tutaj ten drugi rzeczownikowy, kształcenie, wychowanie, ogłada, polor, uszlachetnienie. Można by tutaj sobie y, pozwolić już teraz na ogólną refleksję, że w gruncie rzeczy człowiekiem stajemy się wraz, wraz z procesem wchodzenia w kulturę. Czyli w gruncie rzeczy, jak, jako małe dzieci, jak się rodzimy, to yy, wpływ środowiska społecznego, najpierw rodzinnego, a potem coraz szerszego, jest w gruncie rzeczy takim, byśmy powiedzieli, kształceniem, takim kształtowaniem właśnie w związku z tym nas na ludzi, którzy żyją w określonym, w określonym kręgu kulturowym. No i oczywiście to trzecie od, odrzeczownikowe znaczenie związane, związane z tą sferą metafizyczną, czy z tą sferą transcendentną, sferą związaną z kultem, czyli oddawać cześć, czy ewentualnie mamy uwielbienie. Czyli można by powiedzieć, że starożytni Grecy czy starożytni Rzymianie w gruncie rzeczy nie wiedzieli o tym, że mieli kulturę. Wiem, że brzmi to bardzo paradoksalnie, że brzmi to trochę nawet bym powiedział mało wiarygodnie, ale za chwilę postaram się Państwu pokazać, że jakby nie ta refleksja związana z tym, że żyjemy w takim mianowicie środowisku, które nazywamy kulturą, pojawiła się w myśli europejskiej dosyć późno, a była bardzo mocno związana, i też tutaj tylko zacznę ten temat, była bardzo mocno związana z odkryciami geograficznymi pod koniec piętnastego wieku, czyli wtedy, gdy ci odkrywcy, awanturnicy wyjechali, wypłynęli z Europy i odkryli inne ludy, w gruncie rzeczy zobaczyli, że można żyć inaczej, można innym bóstwom oddawać hołd, można i na inne rośliny uprawiać i te, można inne wartości w życie wcielać. Oczywiście na początku ten stosunek nasz, nasz, czyli tych potomków, nas, mówię my, czyli potomcy, ty, potomkowie, przepraszam, tych odkrywców, awanturników, jakby był oczywiście, bym powiedział, okrutny. Nie traktowano tych odkrytych nowych plemion amerykańskich czy jakichkolwiek innych Indian jak ludzi, tylko traktowano ich jak zwierzęta. W gruncie rzeczy tutaj y, można, można taką analogię zbudować, że w gruncie rzeczy biały człowiek, Europejczyk traktował te ludy tak, jak do dzisiaj traktujemy naturę. Zwróćcie Państwo uwagę, to też jakby w nawiązaniu do tego, o czym mówiliśmy tydzień, są bardzo mocne, wyraźne i wiarygodne głosy, że to, że ta pandemia, że ta pandemia, że ten wirus, który się pojawił, ta groźba, ta choroba, która się pojawiła globalnie, jest w gruncie rzeczy wynikiem naszego złego stosunku do natury, naszego dramatycznie złego stosunku do natury, naszego traktowania natury tak, jak jeszcze nie tak dawno dowodzili nam różni mądrzy ludzie, że drzewa są po to, żeby je wycinać, bo przecież odrosną, że w Biblii jest powiedziane, że Bóg dał człowiekowi świat na jego władanie. No tak, władajmy, ale władajmy mądrze. Można powiedzieć, że zmiany klimatyczne i ta pandemia są takimi bardzo mocnymi sygnałami, które daje nam natura, że halo, halo.
Ten stosunek, ta, byśmy powiedzieli, ta antynomia kultura, natura właśnie się dopełnia. Jeżeli dalej będziemy tak traktować naturę, jak ją traktowaliśmy zgodnie z tym tradycyjnym myśleniem, tak jak ci awanturnicy czy odkrywcy traktowali te, te plemiona Indian, które odkrywali, kiedy jakby traktowaliśmy ich jak absolutnie sposób rabunkowy i naturę w sposób rabunkowy, no to do niczego dobrego sami siebie nie doprowadzimy. Doprowadzimy w gruncie rzeczy do jakiejś katastrofy, czyli można by powiedzieć, że to tradycyjna, ta tradycyjna dychotomia z jednej strony natura i kultura właśnie się dopełnia na naszych oczach. A w gruncie rzeczy jakby gdy myślimy, gdy myślimy, albo pierwsze sygnały były w sztuce, to jest teraz oczywiście długa dygresja, zanim wrócę tutaj do tego Cycerona, który się wyświetla. Pamiętacie Państwo taki ładny cytat z Szekspira, z Szekspira, że jesteśmy, że, że, z tej, że jesteśmy z tej samej materii co gwiazdy. To jakaś intuicja, intuicja Szekspira z, z burzy, jakby tę intuicję tę Szekspira dowodzi, dowodzi współczesna, czy dwudziestowieczna i współczesna fizyka. To prawda, jesteśmy dokładnie z tej samej materii, co gwiazdy. Jesteśmy dokładnie z tej samej materii, co ta natura najbliższa nas, czyli Ziemia, czyli traktujmy, jeżeli siebie traktujemy z szacunkiem i z rozwagą, to traktujmy również inne elementy tego świata, który, którego, z którym pochodzenie dzielimy z równym szacunkiem i namysłem. Wracając do pojęcia kultura, po raz pie-, czyli jakby ta kultura dla starożytnych, dla starożytnych Rzymian była w gruncie rzeczy, odnosiła się właśnie do hodowli, do pracy na roli. Po raz pierwszy takiego metaforycznego, czyli metaforycznego, czyli niezwiązanego z uprawą na roli użycia tego terminu dokonał Cyceron w rozprawach tuskulańskich. On powiedział o filozofii, że kultura animi filozofia est, czyli dosłownie filozofia jest uprawą ducha. Czyli zwróćcie Państwo uwagę, to co się odnosiło wprost do uprawy ziemi, Cyceron przełożył na uprawę ducha. Byśmy powiedzieli, że filozofia w tym, w tym jego ujęciu ułatwia kształtowanie naszego ducha, ułatwia ułatwia czy pozwala nam kształtować tak, żebyśmy byli odpowiednimi czy odpowiednio rozwiniętymi, odpowiednio rozwiniętymi, jeżeli chodzi o sferę wartości, ludźmi. Wyskakuje bardzo, wyskakuje bardzo szybko, bo trudno tutaj całą historię tego pojęcia, tego pojęcia yy, przedstawiać, ale można powiedzieć, że, proszę Państwa, że średniowiecze, Średniowiecze, w średniowiecze, średniowiecze, można powiedzieć, zapomniało o Cyceronie, że średniowiecze i w gruncie rzeczy Kościół jako instytucja, który zacierał ślady kultury antycznej, jakby przerwał tą ciągłość myślenia, które Cyceron zaproponował. Czyli w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy trzeba było to, o czym nas uczyli w szkołach, trzeba było renesansu, trzeba było, w szkołach nas uczyli, że, że odkrywaliśmy starożytnych, ale nie zapominajmy, że my tych starożytnych wcześniej zniszczyliśmy, a później jeszcze odkrywaliśmy poprzez pisma a z kultury arabskiej. Jakby tak bardzo, tak mocno chrześcijaństwo budowało swoją tożsamość na opozycji wobec tego, co było wcześniej, co oczywiście zrozumiałe, myśląc jakby o rozwoju religii jako faktu społecznego, że jakby no wytarło z pamięci. To te, tak jak powiedziałem, to ten namysł nad tym, co nazywamy dzisiaj kulturą, pojawił się wraz z odkryciami geograficznymi. On w myśli europejskiej, włoskiej, włoskiej, angielskiej, francuskiej pojawia się w Polsce. Można powiedzieć, w Polsce y, zapożyczyliśmy oba słowa, czy kulturę i cywilizację, i tutaj no, nie, nie będę, nie będę, może się narażę wielu z Państwa, którzy myślą, że o, o nas, Polakach, jako o takich, byśmy powiedzieli, absolutnie os-, odrębnych, unikatowych, wielkich, wielkiej grupie etnicznej. No my zapożyczyliśmy z niemieckiego, z francuskiego. Można powiedzieć, proszę Państwa, że w języku angielskim do dzisiaj, czy do, jeszcze w, jeszcze w dwudziestym wieku, dzisiaj może to się zmieniać, kultura i cywilizacja były synonimami. Pierwsza definicja taka w rozumieniu antropologicznym kultury, której przygotował w drugiej połowie dziewiętnastego wieku Tylor, mówiła civilization or culture, czyli cywilizacja albo kultura, i tu Tylor wymieniał różne zjawiska, które jego zdaniem na tą, w tym, w tym różne elementy, które się na to zjawisko składają. Można powiedzieć, że w języku francuskim dominowało słowo civilisation, a nie culture. W szkołach nauczono, nauczano historii cywilizacji, a nie historii kultury. Czyli u nas można powiedzieć, to, to zapożyczenie najpierw bardzo mocne z francuskiego, myśląc o o oświeceniu, a potem, a potem duży wpływ języka niemieckiego, ta, ten angielski wpływa dzisiaj najmocniej, ale jakby no nie ma już takiego specjalnego wpływu na obszary znaczeniowe, które się kryją za tym, co używamy, za tym, co, za tym, co nazywamy kulturą lub cywilizacją. Te, w osiemnastym wieku dopiero pojawiły się, w gruncie rzeczy pojawiła się cywilizacja. Wcześniej używano słów takich jak oświecenie, oświata, doskonalenie, polor czy polerowanie. Zwróćcie Państwo uwagę, znowu jakby odwołujemy się, odwoływali się nasi Kołłątaj, Śniadeccy i tak dalej do tego, do tego rozumienia zaproponowanego przez Cycerona.
Czyli jakby kultura jako rodzaj uprawy, jako rodzaj doskonalenia, jako byśmy powiedzieli jeszcze ogólniej, proces przekształcania tego, co naturalne, w to, co dos- bardziej doskonałe. To też oczywiście z, związane z myśleniem o tym, że mamy mniej czy bardziej doskonałe kultury, mniej czy bardziej doskonałych ludzi, ale to może przy innej okazji. Op, tak jak, tak jak wspominałem, oprócz tych, dosko-, tych, tych polerowań pojawia się słowo cywilizacja w pismach Kołłątaja, Staszica, Śniadeckiego, które staje się właśnie synonimem oświaty, postępu intelektualnego i doskonalenia się człowieka. Co ważne, i tutaj Państwu zaraz zacytuję tę definicję w Słowniku Języka Polskiego autorstwa Samuela Lindego, który, który powstawał między tysiąc osiemset siódmym a tysiąc osiemset czternastym roku, nie ma hasła kultura jeszcze. Nie ma hasła kultura, jest natomiast hasło cywilizacja i warto się temu hasłu bliżej, chociaż chwilę się na nim zatrzymać. Zwróćcie Państwo uwagę, Linde definiuje cywilizację, cywilizować, pisze, że to czynność niedokonana, ucywilizowa-, ucywilizować dokonana, synonimy obyczaić, okrzesać i tu jako przykład nieucywilizowany jeszcze naród. To powiedzmy jest jakby y, ogólna definicja, która nie tak bardzo jest ważna tutaj dla mojego dowodu, ale zwróćcie Państwo uwagę na drugu, drugi element tej cywilizacji, tego hasła cywilizować, cywilność. Mówię, jesteśmy na początku dziewiętnastego wieku. Sprawy cywilne, obywatelskie, mieszczańskie. Powiedzieliśmy dzisiaj sprawy obywatelskie. Sprawy ob- I tutaj ta, ten, ten, ten cytat z Lindego. Księdzu wdawać się w cywilność nie godziło. Czyli zwróćcie Państwo uwagę, jeszcze na początku dziewiętnastego wieku bardzo mocno wśród użytko-, użytkowników języka polskiego odróżniano to, co obywatelskie, i to wiąża-, wiązano ze słowem cywilizować, od tego, co się nie wiązało z obywatelskie, a co było domeną duchownego i domeną, zwróćcie Państwo uwagę, w tej trzeciej, w tej trzeciej, w tym trzecim akapicie cywilny, cywilnie, opozycja do duchowny, opozycja do wojskowy. Czyli tutaj zwracam Państwu uwagę, że jeszcze na początku dziewiętnastego wieku w tym, co nazywamy cywilizować, cywilizacja, nie mieściło się to, co dotyczyło świata duchownych, świata duchowego, klasztoru, księdza i tak dalej. I on nie miał nic do powiedzenia, powiem oczywiście, co no nie, nie, nie widzimy tego dzisiaj, co więcej jeszcze wojsko, że jakby to, zwróćcie Państwo uwagę, to rozdzielenie sfer miało swoje, miało swoje, byśmy powiedzieli, miało swój cel i miało swoje uzasadnienie, bo to obywatele mają się zajmować sprawami obywatelskimi. Oczywiście ksiądz też jest obywatelem, ale on nie za sprawy obywatelskie odpowiada, podobnie wojskowy jest obywatelem, ale on też za inne sprawy odpowiada. Czyli na początku dziewiętnastego wieku mamy cywilizować cywilizacja, równolegle pojawia się słowo kultura i to słowo kultura wprost można powiedzieć, i teraz oczywiście, że wiem, że narażam się bardzo niektórym odbiorcom tego spotkania, mówię to oczywiście żartem, to słowo kultura w gruncie rzeczy zawdzięczamy Niemcom. I to w gruncie rzeczy tą autonom, tą, tą dychotomię kultura, cywilizacja zawdzięczamy kulturze niemieckiej. W każdym razie, czyli pojawia się, zaraz do tego wrócę, pojawia się słowo, pojawiają się takie określenia jak kultura języka, kultura nauk, kultura narodowa, francuska, grecka, czy kultura wieków średnich, gdzie Państwo mogą już dla Lelewela, który w gruncie rzeczy był przez moment równolegle żył z Lindem, cywilizacja, cywilizacja staje się opozycją kultury. Kultura oznaczała, byśmy powiedzieli, wolność, wolność ducha, a cywilizacja oznacza, oznaczała skrępowanie wolności, rozwój materialny, nierówność, a to właśnie przyszło z Niemiec. W Niemczech, ta, w Niemczech, żeby też nie, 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 nie zbyt długiej historii nie opowiadać, preromantyzm, czy jakby ten, ta, ten, ten, ten druga połowa oświecenia i później romantyzm, Goethe, Schiller, to była w gruncie rzeczy bardzo mocne napięcie między, byśmy powiedzieli, dzisiejsz, dzisiejszym językiem inteligencją i dworami. Inteligenci byli dobrze wykształceni, ale dobrze wykształceni, mieli wielką wiedzę, mieli talenty, chcieli się posługiwać językiem niemieckim, natomiast dwory były francuskie. Dwory były francuskojęzyczne i dwory jakby nie dopuszczały, mówię dwory, bo to jeszcze nie było państwa pruskiego, Niemcy nie były zjednoczone, było wiele tych dworów, nie dopuszczały tej młodej inteligencji ani do władzy, ani do przywilejów, czyli to, co francuskie, a w związku z tym cywilizacja, stały się synonimem tego, co powierzchowne, tego, co byśmy powiedzieli, nie ma takiej specjalnej wartości. Dla Goethego, Schillera i tych wcześniej Niemców tylko to, co kult, związane z kulturą, czyli z duchem, z tym, co prawdziwie, byśmy powiedzieli dzisiejszym językiem i okropnie to brzmi, z tym, co narodowe, bo zwróćcie Państwo uwagę, pozwolę sobie na taką szybką i też nie rozwijać tej analogii, że takim punktem dojścia takiego romantycznego myślenia o duchu, o odrębności, o znaczeniu był nazizm. Na tym to jest zbudowane, na takiej megalomanii, można powiedzieć, nazizm ma swoje źródła, czy jedno ze źródeł, ta megalomania narodowa ma właśnie w romantyzmie. I wreszcie, zbliżając się do końca, zwróćcie Państwo uwagę, jak to właśnie za romantykami niemieckimi, za Lelewelem, który był nauczycielem, jak to, jak to definiował Adam Mickiewicz w swoich księgach pielgrzymstwa polskiego. I tutaj, tutaj dłuższy cytat z tych ksiąg. Nieraz mówią wam, iż jesteście w pośród narodów ucywilizowanych i macie od nich uczyć się cywilizacji. Ale wiedzcie, że ci, którzy wam mówią o cywilizacji, sami nie rozumieją, co mówią.
Wyraz cywilizacja znaczył obywatelstwo, od słowa łacińskiego civis, obywatel. Obywatelem zaś nazywano człowieka, który poświęcał się za ojczyznę swą. Ale potem, i tutaj Mickiewicz oczywiście przywołuje, przywołuje gdzieś tam daleko wieżę Babel, ale potem w bałwochwalczym pomieszaniu języków nazwano cywilizacją modne i wykwintne ubiory, smaczną kuchnię, wygodne karczmy, piękne teatra i szerokie drogi. No i można by powiedzieć oczywiście, dlaczego nie, ale jakby też zwróćcie Państwo uwagę, w jakim momencie Mickiewicz, w jakim momencie historycznym Mickiewicz mówi te słowa, ano w momencie, kiedy Polska nie ma niepodległości, kiedy o wiele ważniejsze się wydają romantyką, nie to, co jest, są, nie te drogi, nie te piękne budynki, nie te karczmy i tak dalej, tylko to, co jest, byśmy powiedzieli właśnie za Niemcami, to, co jest rozwojem duchowym, to, co jest odrębnością, to, co jest siłą. I zamykając tą, zamykając tę prezentację i wracając do Państwa już bez prezentacji i pozwalając sobie na jakieś konkluzje z tego wynikające, to może takie. Po pierwsze, zwróćcie Państwo uwagę, że y, wszelkie dyskusje, nie tylko przecież o kulturze i nie tylko przecież o kulturze i cywilizacji, ale jakiekolwiek dyskusje, w których uczestniczymy, czy w jakimś porządku akademickim, czy w porządku takim, byśmy powiedzieli, naszym codziennym, czy yy, kontrowersje, czy jakieś niepokoje, a nawet kłótnie związane z tymi dyskusjami właśnie wynikają z tego, między innymi, że inaczej rozumiemy pewne pojęcia. Że może warto, jeżeli rozmawiamy na przykład o kulturze, to za tydzień do tego wrócę, może warto najpierw zdefiniować, co my rozumiemy pod tym pojęciem. Jakby te Te, te, te mnogość znaczeń, którymi obrosły różne pojęcia, które mogą się komuś wydawać jednoznaczne, powoduje, że bardzo często nie dochodzimy do porozumienia, chociaż rozmawiamy, rozma- używamy podobnych pojęć, ale te desygnaty, to co się za nimi kryje, różni się bardzo, że trudno znaleźć jakikolwiek kompromis. Druga konkluzja, która tutaj będzie się pojawiała bardzo często wśród tych, w, w czasie tych naszych spotkań, ano to zwróćcie Państwo uwagę, że to nie ma niczego, jeżeli ktoś Państwu powie, czy w szkole, przepraszam wszystkie nauczycielki i nauczycieli, których oczywiście szanuję i którzy mają, mają taką pracę, żeby jakąś rodzaj pewności budować w uczniach, ale my dorośli ludzie, przepraszam znowu za to, za jakąś taką dychotomię, jakby nikt nam nie może powiedzieć, że coś było zawsze, że mamy się temu, pod, mamy się temu podporządkować, ponieważ tak było zawsze. Ponieważ to jest, zwróćcie Państwo uwagę, to jest prawo naturalne. Nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego w świecie kultury, bo nawet jeżeli zwróćcie Państwo uwagę, znaczenie słowa W starożytnym Rzymie, od uprawy roli do Cycerona, uprawy ducha, czy jakby rozwoju duchowego, tak bardzo się zmieniło. Można zakładać, że od Cycerona do dzisiaj i w różnych innych odcinkach również się zmieniało. Czy jakby ma wszystko to, co jest związane z kulturą, a czym jest kultura, to za tydzień spróbujemy sobie do tego się zbliżyć. Wszystko to, co jest związane z kulturą, ma charakter czasowy, historyczny, zmienny. Jeżeli je, właśnie nie chcę tutaj dotykać zbyt delikatnych tematów, to może jakby wyskoczmy, wyskoczmy w inny krąg kulturowy. Jeżeli, jeżeli muzułmanin mówi, że no islam był zawsze, no popełnia błąd logiczny, bo islam pojawił się w piątym wieku naszej ery wraz z działalnością Mahometa. Czyli to nie jest zawsze, czy jakby religia, która jest faktem kulturowym, ale do tego wrócimy za tydzień, też ma swój początek i można powiedzieć, jak bardzo by to okrutnie zabrzmiało dla wyznawców jakiejś religii, ale mówię tylko o religiach o fakcie społecznym, ma też swój koniec. Czy my dzisiaj wierzymy w to, co wierzyli starożytni Egipcjanie, starożytni Grecy, starożytni Rzymianie? No nie. Można powiedzieć, że jakąś ciągłość, ciągłość religijną możemy zaobserwować na subkontynencie indyjskim, ale tam też się zmieniało od religii braminów, aryjskiej po to, co dzisiaj nazywamy hinduizmem. Czyli wszystko, co jest związane z kulturą, jest historyczne, zmienne. I trzecia konkluzja taka wynikająca z tego, od czym, od czego zaczynałem, że nie stawiajmy tak mocno tej dychotomii kultura-natura. Nie, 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 jakby z, pozbądźmy się przekonania, że to, co kulturowe, w związku z tym, że jest kulturowe, jest ważniejsze niż to, co związane z naturą. Ma trochę inny charakter, ale nie możemy z tego, co jest jakimś takim, powiedzmy, rezerwuarem natury, a który w gruncie rzeczy nazywa się Ziemia, nasza planeta Ziemia, nie możemy czerpać bezkarnie, bo ona nam daje, ona natura, nie, nie tutaj nie, nie personifikuje Ziemi jako, jako planetę, ale ona natura daje nam bardzo mocne sygnały, że przekraczamy kolejne bariery, bariery, które mogą doprowadzić do zagłady nas jako gatunku. Ziemia sobie bez nas bardzo dobrze poradzi. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam za tydzień. Za tydzień spróbujemy określić bliżej, co się w kulturze już, samej kulturze jako zjawisku mieści. Do widzenia Państwu.